Pisze święty Paweł do Tymoteusza. Dobrego depozytu strzeż z pomocą Ducha Świętego, który w was mieszka. Do Rzymian. Nie odważę się jednak wspominać niczego poza tym, czego dokonał przeze mnie Chrystus w doprowadzeniu pogan do posłuszeństwa w wierze słowem i czynem, mocą znaków i cudów, mocą Ducha Świętego. I dalej. Proszę więc was, bracia, przez Pana naszego Jezusa Chrystusa i przez miłość Ducha Świętego, abyście udzielili mi wsparcia modłami. Do Koryntian. Czy nie wiecie, że ciała wasze są przybytkiem Ducha Świętego, który w was jest, a którego macie od Boga? I dalej. Ten zaś, kto się łączy z Panem, jest z Nim jednym duchem. Oto jasno nazywa Ducha Panem. Jaśniej to jeszcze czyni, gdy pisze do Żydów. I tak, aż do dnia dzisiejszego, gdy czytają Stare Przymierze, pozostaje nad nimi ta sama zasłona, bo odsłania się ona w Chrystusie. I aż po dzień dzisiejszy, gdy czytają Mojżesza, zasłona spoczywa na ich sercach. A kiedy ktoś zwraca się do Pana, zasłona opada. Pan zaś jest duchem, a gdzie jest Duch Pański, tam jest wolność. I dalej. My wszyscy z odsłoniętą twarzą wpatrujemy się w jasność Pańską, jakby w zwierciadle, za sprawą Ducha Pańskiego, coraz bardziej jaśniejąc, upodabniamy się do Jego obrazu. Gdy więc jeden jest Pan Jezus Chrystus, według zdania Pawła, a nazywa Ducha Panem, nie uznaje żadnej różnicy w istocie Syna i Ducha, ale jakby z Niego i w Nim istniejącego nazywa Go imieniem Pańskim. Duchu Święty, mój Panie i Boże, od Ciebie to wyszedł plan zbawienia ludzkości. Ty sprowadziłeś Boga z nieba do łona dziewicy. Ty jesteś miłością, przez którą z Bogiem złączyło się nasze ciało. Zbudowałeś Synowi Bożemu mieszkanie w Matce, wsparte na siedmiu kolumnach, którymi jest siedem darów.
Z korzenia Jessego wypuścił kwiat, na którym Ty miałeś spocząć. Boże, usłyszeliśmy na własne uszy. Ojcowie nasi nam opowiedzieli o dziele, którego Ty dokonałeś, kiedy w językach ognia zstąpiłeś z niebieskiego tronu, by uczynić z ziemi niebo, a z ludzi bogów. Od tego czasu my, przybrane dzieci, rozsiane po świecie, Abba Ojcze, wołamy przez Ciebie do Boga. Wielkie są, Panie, dzieła Twego miłosierdzia. Ożywiony w nadziei przez nie, Ciebie wzywam, o pieczęci wiary, adwokacie wierzących, światło ogniu i źródło światłości. Usłysz tego, który Cię wzywa, i przybądź. Jeśli Ty nam przywodzisz, ujrzymy oblicze Ojca, a wraz z Nim i Syna, i poznamy Ciebie, co od nich pochodzisz, o źródło życia i rzeko pokoju.
Ja pragnę więcej Ciebie, Ty przybliż do mnie się, Twej obecności chcę, co zmienia życie me. Ja pragnę więcej Ciebie, Ty przybliż do mnie się, Twej obecności chcę, co zmienia życie me. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi, niech Twój ogień, ogień przyjdzie tu. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi dzisiaj na Twój lud. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi, niech Twój ogień, ogień przyjdzie tu. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi dzisiaj na Twój lud. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi, niech Twój ogień, ogień przyjdzie tu. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi dzisiaj na Twój lud. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi, niech Twój ogień, ogień przyjdzie tu. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi dzisiaj na Twój lud. Ja pragnę więcej Ciebie, Ty przybliż do mnie się, Twej obecności chcę, co zmienia życie me. Ja pragnę więcej Ciebie, Ty przybliż do mnie się, Twej obecności chcę, co zmienia życie. Ogień, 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 stąpi, niech Twój ogień, ogień przyjdzie tu. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi dzisiaj na Twój lud. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi, niech Twój ogień, ogień przyjdzie tu. Niech Twój ogień, ogień, ogień stąpi dzisiaj na Twój lud. Ja pragnę więcej Ciebie, Ty przybliż do mnie się, Twej obecności chcę, co zmienia życie me.